Filtrowanie i sortowanie. W arkuszu mamy przedstawioną sprzedaż od stycznia do marca. Łącznie zarejestrowanych jest ponad pięć tysięcy rekordów, pięć tysięcy wierszy. Ustawmy filtrowanie. Zaznaczam komórkę w pierwszym wierszu, klikam na sortuj i filtruj i wybieram filtruj, trzecią pozycję od dołu. Pojawiły mi się ikonki przy każdej komórce nagłówka. Jeżeli teraz nacisnąłbym na tą ikonkę w komórce A jeden, czyli data sortowania, mam możliwości sortowania od najstarszych do najnowszych, od najnowszych do najstarszych. Kliknijmy, zobaczmy od najnowszych do najstarszych i widzimy od dwudziestego piątego marca do drugiego stycznia będzie to sortowane. Posortujmy od najstarszych, to od drugiego stycznia mamy posortowane. Sortujemy wszystkie komórki, które mają zaznaczone te ikonki sortowania. Gdyby któraś komórka nie miała zaznaczonej tej ikonki sortowania, to ta komórka byłaby nienaruszona i ona by się nie sortowała. Na to należy zwracać uwagę. Kliknę jeszcze raz na tą ikonkę i widzę, że oprócz sortowania mogę jeszcze filtrować. Mam tutaj daty. Jest rok dwa tysiące dwudziesty, styczeń, luty i marzec. Jeżeli odznaczyłbym luty i marzec, zostawiłbym tylko styczeń, nacisnąłbym OK, to mam faktury. Zobaczmy, przejedźmy na koniec tego zestawienia, tylko są ze stycznia. Zróbmy sumowanie może teraz. Zróbmy może teraz sumowanie. W komórce H jeden wpiszę sumowanie, autosumowanie wartości, czyli zaznaczam kolumnę G, Enter. Sformatuję tą komórkę tak, żebyśmy mogli widzieć separatory tysięczne, wartości liczbowe z dwiema, z dwoma miejscami po przecinku. Rozszerzę. trzydzieści pięć milionów osiemset dziewięćdziesiąt trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt i czterdzieści siedem groszy. Zwróćcie uwagę, że ta komórka, ta suma to są sumy częściowe. To nie jest, to nie jest suma komórek, tylko sum częściowych. Czym się różni suma od sum częściowych? A mianowicie tym, że w sumie częściowej będą sumowane tylko te komórki, które są przefiltrowane.
Odznaczmy to filtrowanie. Wyczyść filtr, data, czyli mam wszystkie, mam dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Obok wpiszę sumę, autosumowanie tego samego zakresu i zobaczcie formułę tej komórki. To jest suma G G. Enter. Tutaj formuła wyglądała sumy częściowe. Jeszcze raz załóżmy filtr tylko na styczeń. Odznaczam styczeń i luty. Tutaj mamy trzydzieści pięć milionów osiemset dziewięćdziesiąt trzy tysiące, a widzimy, że całość sprzedaży to jest dziewięćdziesiąt jeden milionów. Ta wartość nie ulegnie zmianie. Natomiast sumy częściowe sumują zakresy przefiltrowane. Zobaczmy teraz klienta. Klientów mamy od jednego do stu, trzystu sześćdziesięciu czterech. Zaznaczmy sobie pierwszego klienta. Pierwszy klient w styczniu kupił nam sto, za towarów za sto czterdzieści sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć szesnaście groszy. Klient numer dwa kupił nam towarów za sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście sześć złotych. Mogę zakładać jeszcze filtry na pozostałe komórki. Na przykład chcę się dowiedzieć, ile klient dwa kupił towarów T zero dwa. Tylko jeden towar kupił. Komórki z założonymi filtrami mają inną ikonę. Widzimy tutaj taki lejek, a tutaj tylko strzałeczka do dołu. Wyczyśćmy te wszystkie filtry. Tutaj też wyczyśćmy wszystkie filtry. Zobaczmy, jak możemy filtrować, nie wskazując konkretne wartości w komórkach, ale pewne zakresy. Na przykładzie towarów zróbmy to. Czyli kliknę na towar. Mam w filtrze podane towary od towaru zero zero jeden do towaru zero dziewięćdziesiąt osiem. Chciałbym zobaczyć, jaka jest sprzedaż towarów, które mają końcówkę zero, czyli T zero jeden zero, czyli T dziesięć, T zero dwadzieścia, T zero trzydzieści, T zero czterdzieści, T zero pięćdziesiąt, T zero sześćdziesiąt i tak dalej. Oczywiście mógłbym to powybierać. T zero dziesięć.
T zero dwadzieścia i tak dalej, T zero trzydzieści i tak dalej, i tak dalej. I mógłbym to powybierać, ale zrobię inaczej. Zaznaczę tutaj wszystkie. Wybiorę sobie filtr tekstu i w filtrze tekstu mam możliwość wybrania opcji równa się, nie równa się, zaczyna się od, kończy się na, zawiera, nie zawiera i filtr jeszcze jest niestandardowy. Zobaczmy, to kończy się na. Towar kończy się na zero. OK. Proszę bardzo. zero dziesięć, zero dwadzieścia, zero pięćdziesiąt, zero sześćdziesiąt, zero dziesięć, zero trzydzieści. Przefiltrował mi Excel wszystkie towary, które na końcu mają zero. Wprowadźmy dodatkowy warunek. Kończy się na zero lub kończy się na jedynkę. Wybieram ten towar, filtry, kończy się na, mam już wpisane kończy się na zero lub wybieram sobie tutaj spośród tego menu kończy się na jedynkę. OK, proszę bardzo. zero zero jeden, zero dwadzieścia jeden, oczywiście jest zero trzydzieści i tak dalej. W ten sposób mogę zaznaczać filtry różne. Równa się, nie równa się, jest mniejsze niż, jest mniejsze lub równe, jest mniejsze niż, jest mniejsze niż lub równe, zaczyna się od, nie zaczyna się od, nie kończy się na, zawiera, nie zawiera. Wyczyśćmy te filtry. Naciskam na ikonkę filtrowania. Wyczyść filtr towar. Zobaczmy teraz z datami, jak możemy filtrować niestandardowo. Filtry dat. Filtry dat, jako że system rozpoznał, że to pole jest polem daty, daje nam więcej możliwości, przedstawiając nam dni, miesiące, lata i możemy wybrać równa się lub nierówna, przed lub po, między, od daty do daty. Zróbmy sobie między i wybieramy sobie tutaj zakres dat lub kalendarz. Mieliśmy styczeń dwa tysiące. Chcę zobaczyć od dwudziestego stycznia do dwudziestego czwartego stycznia. Od dwudziestego do, kalendarz otworzę, też styczeń wybiorę sobie do dwudziestego czwartego stycznia. OK. I mam od dwudziestego stycznia Do dwudziestego czwartego stycznia. Wyczyśćmy tą datę. Jeszcze raz zobaczmy filtry daty. Równa się przed, po, między, jutro, dzisiaj, wczoraj, następny tydzień, ten tydzień, ubiegły tydzień, następny miesiąc, ten miesiąc, ubiegły miesiąc, przyszły kwartał, ten kwartał, ostatni kwartał. Później są lata. Przyszły rok, ten rok, ubiegły rok, od początku roku, wszystkie daty w okresie i filtry niestandardowe. Przy wszystkie daty w okresie od razu możemy podawać tutaj miesiące, czyli na przykład podaj mi luty. Mam luty.